Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj, tak jak widzicie, karty klasyczne. Zobaczymy taką prognozę do 7 dni. Wybierzemy 21 kart. Zobaczymy, co nam tutaj pokażą. Oczywiście, kochani, to jest czytanie ogólne, kolektywne. Ja położę swoją rękę, przekażę energię i zaczynamy za chwileczkę. Moja energia do kart myślę, że jest już przekazana i zaczynamy. Dobrze, zobaczmy, co do 7 dni i jakie tutaj wydarzenia się nam pojawią. Tutaj, moi kochani, jest tak, że jest trochę wspominania przeszłości przede wszystkim. Jest trochę obwiniania się za jakieś sprawy, które no, wydarzyły się kiedyś i może obwiniacie się za jakieś niepowodzenia. Troszeczkę takiej nostalgii się pokazuje, nudy, ale też, moi drodzy, obawa o wasze dziecko może, o jakiegoś ucznia, studenta. Tutaj martwicie się o kogoś, kogo kochacie tak naprawdę. Nie martwcie się, moi drodzy, bo tu wszystko się na pewno wyjaśni. Są te kiery na pewno, ale w takim wydaniu, no ten walet mówi nam nie tylko przy tych kartach o zmartwieniach, tak? Martwicie się o bliską wam osobę, ale się nie martwcie, bo walet sobie poradzi. Ja tak czuję. Idą do was, kochani, pieniądze, wiadomości o pieniądzach. Być może tutaj jakaś dobra współpraca się szykuje, ale też obawiacie się o te finanse, czy wam wystarczy. Na pewno wam tych pieniędzy wystarczy. Nie martwcie się. Tutaj pieniądze do was powrócą do tygodnia czasu, jakieś przelewy, może wynagrodzenie z trzech jakichś źródeł. Ja nie wiem, kto tutaj będzie z jakiejś współpracy, jakieś zaległe pieniądze z trzech źródeł w przeciągu 7 dni. Jedne pieniądze większe i dwa razy mniejsze pieniądze dla was idą na pewno. Co jeszcze, kochani, tutaj? Szykuje się Moi drodzy, jakiś list, jakaś wiadomość, będziecie coś podpisywać, jakiś dokument związany z domem, jakieś porozumienie. Tutaj list, być może podpis Was czeka, jakaś sprawa zaległa, może umowa, może jakaś sprawa urzędowa, którą trzeba załatwić z domem. Także idźmy dalej, zobaczmy, moi drodzy, kolejny tu krótki rozkład. Jest kobieta w waszym otoczeniu, urzędniczka, moi drodzy, z którą urzędniczka, bądź też młody jakiś, moi drodzy, też tutaj mamy waleta treflowego, który przynosi jakieś informacje, informacje bardzo dobre. To mogą być sprawy jakieś urzędowe, zaległe. Uda Wam się osiągnąć ważną sprawę z urzędem, coś, na co czekaliście od dawna. Tutaj będzie takie zwycięstwo, tutaj będzie taka radość, tak? Jest załatwienie ważnej sprawy. To jest takie nagłe, tak? Wiadomość z jakiegoś urzędu, którą przekaże Wam kobieta. Idźmy dalej jeszcze, co tutaj, moi drodzy? Możliwa podróż, którą wyruszycie, to może być podróż związana z kupnem bądź sprzedażą czegoś. Tu oczywiście będziecie się wahać co do tej podróży. Możliwe, że będziecie chcieli może niektórzy z Was kupić jakieś bilety, na przykład na podróż i będziecie się wahać co do dnia, co do terminu, albo też jakąś rzecz będziecie chcieli sobie zakupić. Będziecie mieli wsparcie finansowe. Dwie osoby zaangażowane w Waszą podróż, w Wasze zakupy. No dobrze, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty dzień. Co jeszcze dalej dla Was? Tutaj, moi drodzy, jest decyzja, sprawy przy tej decyzji są ukryte. Może być jakaś sprzeczka, na jakiejś uroczystości.
To może być jakaś uroczystość, w której będą uczestniczyły 3, 5 osób i tutaj może być jakaś sprzeczka, bądź też niejasna sytuacja. Będzie taki impas, nie będziecie wiedzieć, co macie robić. Będziecie ostro dyskutować z 3, 5 osobami. To może dotyczyć jakiejś ważnej decyzji co do na przykład miłości, spraw uczuciowych, co do spraw podróży. I ostatni krótki rozkładzik, moi drodzy, dla Was do 7 dni. Ja bym powiedziała, że sprawy rodzinne bardzo dobrze się ułożą, będzie dużo, moi drodzy, na pewno pracy, ale też możecie otrzymać informacje o nagłych pieniądzach za 7 dni. To może być spadek, to mogą być pieniądze z wygranej, znalezione, wiadomość o większej ilości pieniędzy. I tą wiadomość, moi drodzy, przekaże Wam młody człowiek, który możliwe, że jest spod znaków powietrza, bliźnięta, wagi, wodnika. Także, kochani, tutaj na pewno dużo informacji finansowych się pojawiło przez ten tydzień. Zaległe pieniądze powrócą, nowe finanse się pokazują i oczywiście dużo spraw komunikacji koło Was. Dużo spraw, dużo ludzi koło Was. No dobrze, moi drodzy, taki krótki filmik, prognoza z kart klasycznych do 7 dni, przepraszam. I oczywiście bardzo gorąco Was pozdrawiam, życzę wspaniałości i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w kolejnych filmach.